Uwaga! Film zawiera migające obrazy oraz dynamiczne zmiany kolorów. Mogą one wywołać atak epilepsji u osób wrażliwych. Miłego oglądania. Pozdrawiam, Marosz. Cześć, witam wszystkich, z tej strony Marek, a to jest odcinek specjalny z River City Girls, w którym pokażę wam, jak odblokować sekretnego bossa oraz pokażę wam też wszystkie lokacje, w których znajdują się statuetki Sabu, które są potrzebne do właśnie odblokowania tego sekretnego bo- bossa. Także zaczynajmy.
Sent us that text?
Pierwsza statuetka znajduje się w budynku szkoły i jest praktycznie nie, nie do ominięcia.
Oh yeah! It says, uh, blocked caller. That's a weird name. Damn it. Of course it would be blocked. Oh, you know him? Come on.
Znajduje się właśnie tutaj na biurku. Kolejna statuetka znajduje się tutaj na dole basenu. Też jest praktycznie nie, nie, nie do ominięcia, chociaż y, trzeba iść trochę na lewo, żeby, żeby ją zobaczyć. Więc najpierw trzeba się rozprawić z, ty, z tymi typami, żeby się do niej do, dostać. I jest właśnie tu, tutaj. Następka, następna statuetka jest zaraz przy wyjściu ze szkoły. Trzeba po prostu iść trochę w lewo i jest zaraz tutaj. Kolejna sta- statuetka jest na dachu dojo, a dokładnie tutaj. Trzeba wskoczyć po śmietniku i ją rozwalić. Kolejna statuetka jest zaraz po zdobyciu tych kluczy od tego go- gościa do supermarketu. Jest zaraz za tą skrzynią tutaj. Ale najpierw wy- wypadałoby się pozbyć tych gości, zanim ją rozwalicie. Kolejną statuetkę znajdziemy zaraz na wejściu do supermarketu. Jest schowana tutaj za tą palmą, gdzie, gdzie właśnie stoję. Kolejną statuetkę można przeoczyć, ale jest ona tutaj na górze muru z, z cegły, więc można ją rozwalić i ruszać na Yamadę, tego bossa. Następna statuetka znajduje się właśnie tutaj w tym salonie gier. Tylko najpierw trzeba się roz, rozprawić z tymi przeciwnikami, którzy tu, tutaj są. Dobra, i to powinien być ostatni prze- przeciwnik. I statuetka jest właśnie tutaj schowana za maszyną. Okej, trochę by zajęło mi, żeby to ogarnąć, ale kolejna statuetka znajduje się w dystrykcie za zabawek, tam gdzie jest taki właśnie sklep z za zabawkami. I po prawej stronie lokacji, jak jest Ta re reklama sale, trzeba zrobić y, wall jump i właśnie tutaj na samej górze znaj- znajduje się statuetka, którą trzeba rozwalić. Tak samo zaraz y, po tej statuetce wy, wy, wystarczy iść trochę dalej i tutaj zaraz przy wejściu do Hib Hibari jest kolejna. Kolejna statuetka jest zaraz na wejściu do, y, do tego całego, do Lombardu, gdzie kupujemy zło, złotego kota i jest właśnie tutaj. Jeszcze jedna y, sta statuetka jest zaraz przed samą walką z Hibari. Mianowicie tutaj po prawej stronie po pokoju, aka tej szwalni, jest y, kolejna statuetka na szafce. Zaraz po wyjściu z tyłu fabryki Hibari można znaleźć kolejną statuetkę w tym tunelu. Następna statuetka znajduje się w Downtown. Jak macie tutaj ten śmietnik, za którym chowa się Godaj, to tutaj za tym śmietnikiem znajduje się statuetka Sabu. Następna statuetka nie jest aż taka oczywista. Na tym parku z tymi drabinkami i, i czymś takim jest śmietnik. I jak wskoczymy na, na ten śmietnik, jest ledwo widoczna statuetka Sabu na samym szczycie płotu, którą trzeba rozwalić. Zaraz po placu zabaw i tym, tej statuetce na, na szczycie płotu, tu jak mamy przystanek autobusowy, trzeba wskoczyć na dach i oto ona. Kolejna znajduje się zaraz w następnej lokacji. Jesteśmy na złomowisku i statuetka jest właśnie tutaj za, za płotem, ledwo zauważalna. Kolejna statuetka. Po rozmowie z Naritaką obok niego jest taka drabina, na którą możemy się wspiąć. I tutaj na, na tym daszku małym jest kolejna statuetka. I tutaj zaraz na lewo od tej lokacji z Naritaką i tak dalej, i tą całą drabiną, tutaj na śmietniku jest kolejna statuetka. I to chyba są wszystkie w Downtown. Pierwsza statuetka w Ocean Heights znajduje się nad bramą na plażę. Trzeba wskoczyć po śmietniku na krawędź budynku i rozwalić ją. Następna statuetka w Ocean Heights znajduje się na plaży, po lewej stronie jest tutaj za płotem. Kolejna statuetka znajduje się w tym hotelu, gdzie jest ten dziad, który daje nam bilety na koncert Noise, i statuetka znajduje się na krzaku.
Ostatnia statuetka w Ocean Heights znajduje się na wejściu do hotelu, na tym właśnie daszku, do którego trzeba doskoczyć, żeby rozwalić tą statuetkę. Pozwolę sobie na taki mały przerywnik, żeby powiedzieć wam, że zostały nam tylko już dwie, dwie statuetki do rozwalenia i sekretny boss. Dlatego chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Mnie to bardzo po- pomoże, a was to nic nie kosztuje, więc życzę wam miłego dalszego oglądania. A więc przedostatnia statuetka znajduje się w Sanwakai Tower, czyli tej wieży Yakuzy, i żeby się do niej dostać, trzeba wziąć ten śmietnik, upuścić go przed windą w dół i nad wi- windami znajduje się właśnie ta statuetka. A więc stojąc na górze pieniędzy w pralni pieniędzy, można zauważyć, że po lewej stronie ekranu znajduje się statuetka. Także nic nam nie zostało, tylko ją rozwalić. I właśnie tak oto odblokowujemy Mami Charm, który jest nam potrzebny do odblokowania sekretnego bossa. I żeby go odblokować, mu-, po-, potrzebujemy mieć ob-, oba charmy, Mami i Hasebe. I teraz po prostu wystarczy normalnie się udać do ostatniego bossa w grze. A więc już mamy wszystkie ładunki wybuchowe, więc możemy wysadzić te drzwi, które prowadzą do ostatniego bossa.
Okay, explosives planted. Let's get the heck out of here!
Hmm, drzwi wysadzone, teraz czas na to, na co wszyscy czekamy, czyli sekretny boss.
Well, well, look who it is, Mommy.
I thought this place emptied the trash on Mondays.
Guess not.
What are you two doing here?
We could ask you the same question.
Yeah, don't tell us where we can and can't go.
But it doesn't make any sense!
Sabako's supposed to be the final boss, right?
We kick her through the window!
I'm very confused right now.
What are they talking about?
I don't speak nerd.
That's it. I don't care if this makes no sense. We can still beat you two through the floor!
Bring it on, Masako!
Finally!
Raczej każdy się tego spodziewał, patrząc na to, że do, dogryzały głównym bohaterką przez całą grę.
Time to go? Bet.
O jasny gwint.
No nie gadaj, że one używają ruchów. <laughs> Yeah. Nie, ja się tak nie poddam. Cholera jasna, to będzie ciężki boss. Ajajaj. Dobra. Jakoś udało się przejść przez pie pie pierwszą fazę. E. Wow. Okej. Okej, i tutaj blok się udał. Ajaja, ale to boli. Chodź tu. Ja się nie, nie spodziewałem, że one będą korzystać z ataków głównych postaci. Dobra. Za nami zaraz będzie druga, fa druga faza. Nie wydaje się aż takie skomplikowane.
Stop!
O Jezus Maria, ale mnie to przewierciło.
Ah, that hurt, dummy!
Okej. To będzie coś ciekawego teraz. E, co? O, jasny gwint. Aha. Jest dosyć bezpieczne miejsce. A ja, jakby mnie to jeszcze nie trafiło. Dobra, na spokojnie.
Don't touch me!
Okej, tego nie mogę za zablokować. <laughs> Dobrze wiedzieć.
Nie, ajajaj, chciałem jeszcze skopać na ziemi. Nie. Ile H P one biorą? Nie. O, to by mnie zabiło. Okej. Będzie czwarta faza? O cholera. Tak, czwa-, czwarta faza.
Ew.
I to działa dokładnie tak samo, jak by się grało w dwie osoby. To można bić tego duszka? Nie. Daj się uderzyć, cholera jasna. Y, jej się nie da uderzyć. A. Okej, dobra, już rozumiem. Czyli ją trzeba unikać za wszelką cenę. To kurczę, musiała akurat w takim słabym miejscu. Dobra, chodź tu, Hasebe. Ale co, ta walka jest mega cię-, ciężka. Ja już nie mam le-, le-, leczenia, jak mam być szczery. Ajajaj. Dobra. Jakoś to jest do ogarnięcia.
Wystarczy unikać Hasebe. Jezus, no akurat przy takim kiepskim miejscu się ułożyła przy oknie i nie wiem, jaki jest jej hitbox. Ałała. Kurde, to jest naprawdę straszna walka. Kurde. Muszę polegać na moim, kurde, przy, przydupasie, żeby ją powalał. Albo walnąć i dropkick.
Ew.
Nie. Ajajaj, ja mam coraz mniej H P, a kurde, te H P i nie schodzi. Ałała, to boli.
Loser.
Cholera jasna, ty, to jest naprawdę ciężka, kurde, bitwa. Ja to ogarnę. Ja to ogarnę, u-, uwierzcie mi. Ajajaj.
Well, hey there.
No, muszę wam powiedzieć, że
Interesting.
nie spodziewałem się takiego obrotu akcji.
Hot stuff. Wicked. Hot stuff.
Że kurde, one będą
Electric.
takie potężne.
Sweet.
<laughs> Ale to jest w końcu sekretny boss, więc kto powiedział, że będzie łatwo?
Wicked. Interesting.
Okej, nie mam miejsca.
Later, ladies.
Cza-, czas wracać do ostatniego bossa. A więc podejście drugie. Nie sądziłem, że będzie tak cie-, ciężko.
Dobra. Teraz się, kurde, faktycznie muszę skupić. A ja ten ostatni atak akurat idzie na środek. Aj, ała! Ona może tymi atakami zakręcać w porównaniu, kurde, do Misako.
Touch me. Mm. Ew.
Dobra. Znowu będzie hel- ten helikopter cały. I teraz na, na środek, dobra. One im się kręci w głowie. I w tym czasem trzeba je obie obić. Okej. Teraz będzie ta kurde kula śmierci. Ja już wiem, że wystarczy stać tutaj i nic mi nie będzie. No, pra-, prawie nic mi nie będzie. Jeszcze trochę. No i kurde, chciałem ją skopać na ziemi, ale oczywiście, że nie mogę. I teraz znowu ten helikopter zrobię? Aha. Tam też. Ajajaj. Okej, udało się zrobić coś takiego. E, wolę nie ryzykować i wykończyć tą. Może Hasebet tym razem. No dobra. Znowu mami. Ja mam nadzieję, że nie będzie piątej fazy.
Dobra, po prostu tą wystarczy unikać. Tą deptać. Się, przynajmniej taka jest moja, ta, moja taktyka. Jedzenie. Ajajaj. Teraz ta będzie strzelać. Dobra. Teraz mam chwilę czasu, żeby tą depnąć. Znowu tą depnąć. Znowu tą depnąć. Tej trochę zajmie dojście do mnie. Ajajaj. Fajnie, że nie mogę jej walnąć. Tą ogłuszę. I kurde, oczywiście blok muszę zablokować plecami. Dobra. E, nie, jeszcze nie. E, dobra, może jednak. Dobra, Hasebe tam nie może stać, bo ja z, autom-, bo z automatu Kyoko chce kopać ją, a nie Mami, która leży. Trzeba robić te uniki. No i kurde, gdzie ona ma ten hitbox walony? O, w końcu się udało. Jasny gwint. Jeszcze kurde, o, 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 o. Tego duszka też można bić. I nagle teraz tych ataków blokować nie można? Ale to nawet bije więcej niż kurde kopanie jej.
Ja nie mam pojęcia, co ja robię, ale działa. O. A spróbuję teraz inny atak. Dobra. Tego trzeba uniknąć. O, i wiertara. Za, za, zaraz padnie. No tylko kurde... Podczas robienia ataku nie można... No skończysz mnie bić. Jeszcze, już ostatni strzał będzie. Mogę cię trafić?
Don't touch me.
Kurde, to jest naprawdę długa walka. No w końcu, Jezus Maria, K O.
Oh, poop.
We'll never live this down.
No fair! You cheated!
How?
By beating us up.
Face it, rejects. We're the ones Kunio and Ricky love.
Yeah, admit it!
Are you crazy? They barely remember you.
Yeah, you guys dated them for like one sixteen-bit game.
That wasn't even released in the U S A!
Talk about obscure.
You wanna fight again?
Fine, you're their girlfriends. Whatever.
Can we leave now?
We did it!
Should we still kick them out the window?
Why not?
Teraz ten fajny moment. <laughs>
This was a bad idea, wasn't it?
Not our smartest plan. Maybe if we twist our bodies just as we land, we can...
Hey, we're not dead.
No, but we're gonna be sore tomorrow.
I wonder what happened to Hasebe and...
Ah! What is it, Kyoko?
Oh man, you were right, Ricky. A trip to the spa's just what we needed.
I agree, Kunio. It is relaxing.
Huh? Ah! It's girls! Look away!
The spa's for men only.
Kunio! You big dummy, we've been looking all over for you!
We thought you were kidnapped, Ricky Pooh!
Kidnapped? As if. What made them think that?
No idea. Come on, let's get out of here.
I'm starving! Let's get a Merv burger. You girls want to join us?
Hell yeah! O i oto jest good ending. Chło- chłopaki pam- pamiętały nasze bohaterki i udali się na randkę. A to było właśnie sekretne zakończenie, sekretny boss, którego raczej mogliście się spodziewać, chociaż nie wiadomo. Ha, czy ja... Nie no, napisy już wi- widzieliśmy, więc...
What?
Więc... Y, to już jest ostatni odcinek z River City Girls jedynki. Przed nami jest y, druga część River City Girls. Także widzimy się w następnej serii. Do zobaczenia i cześć!